Czcigodna pani poseł, pani profesor, oni już przyszli. Subsaharyjscy inżynierowie z nożami w zębach już tu są.
Ale jeszcze 100 milionów nie.
Nie czekali na zmiany klimatu, zaproszeni przez kanclerz Merkel, już tu są. I ja zamierzam ich nie wpuścić do Polski.
100 milionów?
Strażnik na granicy, policjant na ulicy, wojsko polskie nie na cudzych wojnach, tylko w granicach Rzeczpospolitej. Moja polityka klimatyczna: dobry klimat dla przedsiębiorczości. To cała moja <laughs> polityka klimatyczna. Ministerstwo Klimatu, rzecz jasna, do kosza. Należy zlikwidować nie tylko tę jedną instytucję, należy oczywiście stworzyć na czas retranzycji energetycznej Polski, powrotu do węgla, ministerstwo, które zamiast zasypywać nasze kopalnie, będzie dopomagać w tym, żebyśmy z nich korzystali tak, jak korzystają Niemcy. O Chinach i innych krajach nie wspomnę. Wracamy do węgla po to, żeby rachunki były niższe, szanowni państwo.
Ale ja